Ciao tifosi rossoneri e rossonere. Witamy w nowym cyklu podcastu Echo Milanello, w cyklu takim typowo TikTokowo-rolkowym, w cyklu Le Parole della Sera. Będziemy sobie w takim cyklu, ja dla Was omawiał mecze, które się zakończyły. Dosłownie jesteśmy chwilę po meczu pomiędzy Paris Saint-Germain a naszym Milanem. Milan przegrywa 3-0 w Paryżu z PSG i tutaj warto by omówić to, dlaczego Milan przegrał z PSG aż 3-0 i jak to dla Milanu się skończyło. Ja bym zaczął od tego, co nie grało w Milanie, a w Milanie nie grało wiele od samego początku. Zacząłbym od lewej obrony, tutaj pozycja dość niespodziewana, ale Theo Hernandez, uważam, że Theo tutaj mocno zawiódł i dzisiaj był niedokładny, słaby, nie potrafił dobrze przyjąć piłek, mocno gdzieś roztargniony, gdzieś po prostu taki, to nie był Theo, którego ja bym się spodziewał i to nie był Theo, którego ja oczekuję. Tak samo nie oczekuję takiej gry Rade Krunicia. W ogóle jestem zdziwiony tym, że Rade Krunić wrócił do pierwszego składu Milanu i myślałem, że Yacine Adli utrzyma swoją pozycję w składzie Milanu. Tak się nie stało, wszedł Krunić i Krunić dzisiaj nie pokazał za wiele dobrego. Dla mnie Krunić mało bardzo wniósł do gry Milanu w tym spotkaniu i wolałbym widzieć od początku Yacina Adliego, który wszedł na ostatnie kilkanaście minut tego spotkania, o czym też sobie jeszcze zaraz powiem, ale Rafael Leão, apatyczny Rafael Leão. Rafael Leão, który dzisiaj gdzieś był poza grą, wypadał gdzieś z tej gry, jak wchodził do gry, no to gdzieś próbował dryblować, gdzieś strzelał, oddawał, strzelał, podawał, ale gdzieś to nie był ten Rafael Leão, którego Milan potrzebuje, to nie był Rafael Leão, który musi być szybki, to nie jest Rafael Leão, którego, tak jak powiedziałem, Milan potrzebuje i Milan musi mieć na Cito. Milan takiego Leão musi mieć na Cito, który potrafi dośrodkować, potrafi zagrać i tak dalej. Także Yunus Musah, on dzisiaj troszkę mnie zawiódł i Yunus Musah, myślałem, że będzie to lepsze spotkanie Amerykanina. Już troszkę miałem takie obawy z Juventusem, jak oglądałem i komentowałem to spotkanie w Radiu Gol, ale gdzieś to w tym meczu się objawiło, że Musah troszkę popełniał błędów, szczególnie ten błąd przy anulowanej bramce na 2-0. To okej, tutaj był faulowany, ale to nie zmienia faktu, że zawalił wcześniej przyjęcie z autu, zagrał nerwową piłkę do Tomoriego i Tomori musiał mu taką nerwową piłkę odegrać. I to jest właśnie problem Musaha w tym meczu i to jest taka akcja, która pokazuje Musaha w tym meczu. Także zbyt późne zmiany. Dla mnie to jest niepojęte, że Stefano Pioli dopiero wprowadza pierwszych zawodników w 77 minucie spotkania, gdzie to już wymagało wprowadzenia nowej pomocy w 60 minucie spotkania, bynajmniej Yacina Adliego uważam i tutaj Stefano Pioli popełnił błąd, dokonując te zbyt późne zmiany i to jest troszkę powrót tych demonów z zeszłego sezonu, gdzie Stefano Pioli też tak dokonywał późno zmian i te zmiany nie mogły jakkolwiek pokazać się w spotkaniu. Natomiast jeszcze tutaj tak pastwiąc się troszkę nad Milanem, za mało pressingu, powolne ataki, zero dynamiki. Po prostu nie była ta taktyka, mi się wydaje, na tyle dostosowana do PSG, jak powinna być. Bo z PSG trzeba tak grać, że PSG trzeba zaskakiwać pressingiem, PSG trzeba zaskakiwać tym, jak PSG naciskać po prostu PSG w obronie. Już tak troszkę też szybko idąc. Powolne ataki, zero dynamiki. Był tylko jeden dynamiczny atak, taki, który się zakuł w pamięć. To było długie podanie Mike'a Maignan do Christiana Pulisica tuż przed bramką na 2-0. To są okolice 51, 52 minuty. To podanie do Pulisica i Pulisic to podanie marnuje, marnuje to podanie podając do Giroud i Giroud nie jest w stanie do tej piłki dobiec. I gdzieś tu powolne te ataki, tutaj to nie miało szans przejścia. Chwaląc, właśnie chwalę Pulisica, dzisiaj bardzo aktywny i bardzo dobrze pracował. Calabria także się starał po wejściu na drugą część tego spotkania jakkolwiek zagrać coś. Tomori, który w obronie był pewny, i Olivier Giroud, który też w tym ataku jak na swoje możliwości dość dobrze pracował. To było Le Parole di Sera, pierwszy odcinek po spotkaniu z Paris Saint-Germain. Zapraszamy na kolejne odcinki i zachęcamy do śledzenia nas na social mediach. Buonanotte!